Dzisiaj dam Ci trzy konkretne wskazówki, jak być lepszym w relacjach z kobietami, także słuchaj uważnie, bo na końcu przygotowałem dla Ciebie niespodziankę. Pierwsza sprawa, myśl o sobie jak najlepiej, tak? Jeśli myślisz o sobie jak najlepiej i wiesz, że Tobie się należą piękne kobiety, bo jesteś fajny i nie masz żadnych konfliktów wewnętrznych z tym związanych, to faktycznie w bardzo wielu sytuacjach w życiu ty będziesz te piękne kobiety zaczepiał, ty będziesz z nimi rozmawiał, no bo nie będziesz miał żadnych myśli tego typu, czy ja w ogóle zasługuję na tego typu dziewczynę, <laughs> czy ja powinienem się z nią spotykać, czy jestem wystarczająco atrakcyjny i przystojny. To właśnie te konflikty wewnętrzne cię sabotują, bo nawet jeśli poznajesz taką atrakcyjną koleżankę i potem się z nią spotykasz, to ty się blokujesz na odpowiednią rozmowę, która jest naładowana emocjami, flirtem, krępujesz się jej spojrzeć prosto w oczy, albo wstydzisz się ją dotknąć, pocałować, a niestety kobieta bardzo szybko to wyczuwa, z uwagi na to, że twoja mowa ciała od razu pokazuje, że ty się wstydzisz, krępujesz, no i że nie za bardzo wiesz, co zrobić z tą kobietą w konkretnej sytuacji. Także musisz o sobie myśleć jak najlepiej. Ja tak zawsze myślę i staram się to pokazywać, nie tylko wśród relacji z kobietami, ale też wśród ludzi. Kiedy dziewczyna mnie zapyta, dlaczego mnie tu zaprosiłeś, to mogę jej odpowiedzieć, bo nie spotkałaś tak fajnego faceta jak ja, bo jeszcze nie spotkałaś takiego ciekawego gościa. Więc to nie chodzi o to, że ty masz się chwalić, że jesteś taki ciekawy i najlepszy, tylko czasami jak to podkreślisz albo jej odpowiesz tego typu soczystym tekstem, to ona sama się zainteresuje, dlaczego ty tak dobrze o sobie myślisz i to też się przełoży na dużo większe zainteresowanie ze strony dziewczyny, także polecam to przetestować. Tak samo, kiedy kobieta cię pyta, a dlaczego dzisiaj ze mną się spotkałeś? Możesz jej odpowiedzieć, dlatego, że miałem czas. Albo jak cię zapyta, dlaczego mnie pocałowałeś, powiedz jej, bo miałem ochotę to zrobić. I od razu ona wtedy wyczuwa, że ty jesteś naj, że czujesz się lepszy, bardziej atrakcyjny. O to mi chodzi. Nie powinieneś mieć zasadniczo żadnych konfliktów wewnętrznych, czy ty możesz ją pocałować, poznać, czy ty się do tego nadajesz, czy ty masz odpowiednie kompetencje, bo to wszystko już powinieneś mieć w sobie i myśleć o sobie w tego typu słowach: jestem najlepszą opcją dla tej dziewczyny. I wtedy nie ma konfliktów wewnętrznych, ty się nie ograniczasz swoim działaniem, nie krępujesz się, bo wiesz jakby, że to kobiecie powinno zależeć, bo takiego faceta jeszcze nie poznała. Jeśli zainstalujesz sobie tego typu przekonania, wszystko się zmieni. Nie będziesz się zastanawiał, czy ją pocałować, kiedy, nie będziesz się krępował i odmówić spotkania, ani nawet nie będziesz krępował się powiedzieć jej, że coś ci nie pasuje na spotkaniu, bo bardzo szybko dojdziesz do wniosku, że każda kobieta ci się należy A równie dobrze możesz z niej zrezygnować, czy równie dobrze możesz zakończyć tego typu znajomość, jeśli oczywiście ona nie spełnia tutaj twoich zachcianek, zachcianek czy tutaj twoich wymagań. Także warto sobie też z tego wyciągnąć odpowiednie wnioski. Druga bardzo ważna zasada. Kiedy spotykasz się z kobietą, nigdy nie inwestuj więcej niż kobieta w relację. O co chodzi? Nigdy nie mów kobiecie o kolejnym spotkaniu na pierwszym spotkaniu. Nigdy nie mów kobiecie o tym, że będziesz za nią tęsknił. Nie mów kobiecie, przynajmniej na początku, kiedy ona wystarczająco dużo nie zainwestowała, że jest dla ciebie ważna. To nie ma sensu. Tak naprawdę ty na początku musisz rozpalić tą kobietę emocjonalnie. Ona musi się dużo bardziej zaangażować, musi więcej o tobie pomyśleć i sama powinna dojść do wniosku, że jesteś dla niej naprawdę ważnym, istotnym facetem. I w tej sytuacji oczywiście można już mówić zupełnie inne rzeczy. Można do niej mówić w zupełnie inny sposób, nagradzając kobietę za zaangażowanie w relacje. I tak można takiej dziewczynie powiedzieć. Jak ci, ty się dzisiaj do mnie słodko uśmiechasz. Widzę, że zawsze się dobrze dogadujemy. Dzisiaj też. I wtedy ona wyczuwa, że faktycznie ona więcej zainwestowała, a teraz ty to wszystko uzupełniasz, bo też inwestujesz. Ale kiedy to odwracasz i ty tylko dużo inwestujesz w relacje, starasz się o kobietę, wypis- wypisujesz do niej, wypytujesz, kiedy ma czas, kiedy jest w stanie się z tobą zobaczyć, ona bardzo szybko może wyczuć, że jakby przeinwestowałeś znajomość i jej to nie pasuje. Ona nie jest w stanie poczuć tego, co ty, bo się zablokowała, bo jesteś zbyt obsesyjnie nastawiony do rozwoju relacji. Weź to pod uwagę, właśnie w tej sytuacji często błąd popełniacie i uważam, że na początku lepiej być chłodnym, lepiej być facetem, który się tak bardzo nie stara o kobietę, aczkolwiek zawsze dobrze być facetem, który rozwija tą relację, całuje dziewczynę, rozpala, uśmiecha się do niej, ale zaraz po tym wykonujesz krok do tyłu i to kobieta ma za tobą podążyć. To dziewczyna ma zaangażować się w znajomość, zapytać o kolejne spotkanie, napisać, odezwać się. Po prostu musisz wymagać zaangażowania od kobiety. Ja mam takie jedno sformułowanie, którego zawsze używałem na spotkaniach z dziewczynami. Ja nigdy nie piszę do dziewczyny po pierwszym spotkaniu. Więc jeśli zauważę, że ty do mnie nie piszesz, to ja już więcej do ciebie nie będę pisał. I zawsze wszystkie kobiety pisały, jeśli oczywiście to spotkanie pierwsze było naładowane emocjami. Wnioski warto wyciągnąć samemu. Trzecia bardzo ważna rada. Nigdy się nie ograniczaj. Często widzę facetów, którzy poznali dziewczynę i mieli okazję na pocałunek, na sytuację łóżkową, na to, żeby z nią mile spędzić czas, czy miło spędzić czas, a oczywiście tego nie zrobili, bo się tłumaczą, za krótko ją znam, no przecież ona by tak nie chciała na pierwszym spotkaniu. Powiedz mi, skąd ty możesz wiedzieć, co by ta dziewczyna chciała, skoro nawet tego z nią <laughs> nie zrobiłeś, skoro nawet tego nie spróbowałeś zrobić? Tak naprawdę Kobiety często zachowują się zupełnie inaczej, niż nam facetom się wydaje. Jeśli spotykasz się z dziewczyną i tylko rozmawiasz, nie doprowadzasz do sytuacji łóżkowych, to ona cię traktuje jak faceta, który po prostu jest jej kolegą, tak? I ty raczej przypominasz wtedy gościa, który sobie coś ubzdurał, że chciałby z nią być, a ona cię traktuje tylko jak kolegę. Dlatego warto wykorzystywać sytuację z kobietami. Masz okazję, żeby ją zabrać do siebie, to ją zabierz. Jesteś u niej, skorzystaj z okazji. Zrób jej masaż. Zacznij jej masować plecy i nie tylko. Zacznij całować ją w szyję. Korzystaj z okazji. Bo jeśli tę okazję przegapisz, a kobieta często daje ci kilka takich sytuacji na początku, no to w wielu przypadkach dziewczyna nie ma motywacji do tego, żeby kontynuować tą relację, a to wynika z tego, że ona tego po prostu nie czuje. Ona jakby ma wrażenie, że ty jesteś tylko kolegą, z którym tam rozmawia, jeszcze w sumie nie do końca dobrze się dogaduje, bo nie macie podobnych tematów, nie jesteś na luzie, więc co ona ma ci zaproponować? Więc warto wykorzystywać każdą szansę na maksa i nie przejmuj się tym, że idziesz do łóżka z dziewczyną na pierwszym spotkaniu i ona jest łatwa, bo raczej powinieneś wtedy o sobie pomyśleć. To ja jestem taki fajny, że ona chce to ze mną zrobić. I widzisz, w tej sytuacji masz dużo wyższe mniemanie o sobie i zupełnie przez inne filtry spoglądasz na waszą relację czy znajomość. To jest naprawdę istotne, a często na to nie zwracacie uwagi i wręcz się blokujecie na te interakcje z kobietami. Nieraz mi faceci opowiadają, to pierwsza randka, to jej nie pocałowałem, Krzysiek, bo ja ją dopiero poznawałem, to było pierwsze spotkanie, więc stwierdziłem, że oczywiście nie będę doprowadzał do pocałunku czy do sytuacji łóżkowej, bo przecież tak nie wypada. Daj kobiecie zdecydować, co wypada, a co nie i nie myśl za dużo za kobietę. To ona ci powie, ona ci odpowie, co jest nie na miejscu, co by chciała, co by nie chciała, a w sytuacji, kiedy ty się sam ograniczasz szybkością pocałunku yy, czy momentem, w którym doprowadzasz do seksu, to tak naprawdę już może być za późno, żeby tą relację rozwinąć, bo dziewczyna bardzo szybko cię będzie potraktowała, yy, bardzo szybko cię potraktuje jako kolegę czy znajomego. Weź to pod uwagę. Niestety tylko do jutra do północy możesz pobrać pakiet piętnastu moich kursów, aż siedemdziesiąt cztery procent taniej. Polecam, kawał świetnej wiedzy w dużo niższej cenie, sto dwadzieścia godzin wiedzy. Pobierz sobie to wszystko w dużo niższej cenie do jutra do północy. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Pospiesz się, bo jutro usuwam tą stronę. Jeśli chcesz się nauczyć technik flirtu, uwodzenia, wpływania na kobiety silnymi emocjami, to warto skorzystać z tego pakietu wiedzy. W tej cenie dostajesz masę wartościowych treści.
W dużo niższej, korzystniejszej ofercie, także korzystaj, bo jutro ostatecznie kasuję tą stronę, a dzięki tym metodom bez trudu będziesz atrakcyjnie rozmawiał z kobietami, będziesz budował fascynujące relacje, czy podrywał kobiety na ulicy, wykorzystując te metody. Skorzystaj, bo jutro kasuję tą stronę promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Wejdź pod spodem, pobierz to wszystko w dużo niższej cenie do jutra do północy. Warto, bo cały ten pakiet zmieni Twoje życie.